Dzisiaj pokażę, jak uzyskać dostęp do najtańszego internetu. Mowa tutaj o rocznej opłacie równej zaledwie pięć złotych. Na start trzeba jedynie uiścić opłatę aktywacyjną równą dwadzieścia złotych, dzięki której nie będziecie musieli się nawet ruszać z domu, aby go uruchomić. Jest to internet bez żadnego limitu danych. Dostęp do usługi umożliwia karta SIM działająca na terenie całego kraju, a więc jest to internet mobilny, który można zabrać wszędzie. Nie wymaga podpisywania umów, po prostu jeżeli go opłacisz, to uzyskujesz dostęp. Czy jest jednak jakiś haczyk? Jest w zasadzie tylko jeden minus, o którym zaraz powiem. Dzisiaj pokażę, jak działa oraz jak uzyskać dostęp do usługi Areo, która była kiedyś dosyć popularna jako dostęp do darmowego internetu. Obecnie warunki nieco się zmieniły, ale nadal można z niego korzystać po opłaceniu symbolicznej kwoty. Przetestowałem to rozwiązanie i Wam je dzisiaj dokładnie przedstawię. Wspomnianym minusem jest prędkość tego internetu, która wynosi pięćset dwanaście kilobitów na sekundę. Osoby nieco bardziej techniczne zdają sobie sprawę, że jest to kilkukrotnie mniej niż to, co współcześnie otrzymujemy w abonamencie. Zdecydowanie jednak warto się nim zainteresować, ponieważ może mieć wiele zastosowań. Zacznijmy od tego, do czego nada się taki internet. Po pierwsze, warto po prostu mieć drugą kartę SIM w telefonie na wypadek sytuacji awaryjnych. Pakiet internetu potrafi się przecież skończyć w najmniej oczekiwanych momentach. Opłata za tę usługę jest w zasadzie symboliczna, a czasem naprawdę może się przydać. Wymienię kilka zastosowań, które przetestowałem i w których dobrze się sprawdził. Zaczynając od tego, który jest najbliższy tematyce kanału. Internet o takiej prędkości jest w zupełności wystarczający do uzyskania komunikacji z wszelkimi rodzajami mierników energii. Jeżeli tylko będziemy znajdować się w zasięgu sieci, to wszystkie dane będą bezproblemowo przesyłane, na przykład te zbierane przez falownik fotowoltaiczny. Rozwiązanie pozwoli również na zdalne sterowanie urządzeniami typu Smart Home. W większości taka komunikacja opiera się na przesyłaniu prostych komend oraz odbiorze informacji o obecnym stanie. Jednym z głównych zastosowań tego rozwiązania będzie obsługa e-maila oraz wszelkiego rodzaju komunikatorów, takich jak WhatsApp, Messenger i podobnych. Nie wykonamy połączenia głosowego, ale krótkie nagrania oraz zdjęcia są możliwe do wysłania i odebrania. Internet o takiej prędkości pozwoli również na słuchanie podcastów, radia internetowego lub muzyki z serwisów streamingowych i to w dobrej jakości. Wybierając jakiś utwór, musimy dosłownie sekundę dłużej poczekać niż zwykle, a następnie będzie on całkowicie płynnie odtwarzany.
Korzystanie z nawigacji również nie będzie stwarzać problemów, przynajmniej z takich, na których można pobrać mapy offline. Sam testowałem mapy Google i działają one bardzo dobrze. Wszystkie informacje o warunkach występujących na trasie są odbierane bez zarzutu. Taka prędkość internetu będzie również wystarczająca do sprawdzania pogody czy korzystania z popularnych chatbotów. Korzystając na przykład z czata G P T i podobnych, nie zauważymy różnicy w szybkości otrzymywania odpowiedzi. Podsumowując, możemy go wykorzystać wszędzie tam, gdzie ilość przesyłanych danych jest niewielka. Będzie zbyt wolny do przesyłania obrazu czy przeglądania stron w sensowny sposób. Możemy go jednak wykorzystać w miejscu, gdzie potrzebujemy mieć kontakt ze światem, ale na co dzień rzadko korzystamy z internetu. Przechodzimy na stronę sieci Areo. Jak widać, wygląda ona przestarzale i zdecydowanie odbiega od tych należących do innych sieci. Szczerze mówiąc, jest to jednak duża zaleta w tym wypadku. Nie ma tutaj migających przycisków zachęcających do podpisania umowy. Brak również nieprzejrzystych promocji krzyczących o gigabajtach na start, które zawsze są przyznawane pod jakimiś warunkami. Znajdziemy jednak wszystko, co potrzebne, czyli regulamin oraz krótkie tekstowe opisy. Czy jest to jednak w pełni normalna sieć? Czym w ogóle jest Areo? Historia jej powstania jest dosyć ciekawa, tutaj jednak ją pominiemy i przejdziemy do konkretów. Areo ma tego samego operatora co sieć Plus, co w praktyce przekłada się na to, że korzysta z tych samych nadajników. Oznacza to, że zasięg sieci oraz dostępność technologii takich jak pięć G będzie identyczny. Do tej pory wspominałem jedynie o wolnym internecie, ale Areo oferuje również pakiety danych z pełną prędkością. Przyda się więc dostęp do najnowszej infrastruktury. O pakietach powiem trochę później. Najpierw przedstawię, jak otrzymać kartę SIM i zacząć korzystać z usługi. Przechodzimy do zakładki przeznaczonej do zamawiania karty SIM. Mamy tutaj wyszczególnione pięć kroków. W pierwszym podajemy nasz e-mail, na który zostanie wysłany link do formularza. Musimy uzupełnić go naszymi danymi, ponieważ wszystkie karty SIM powinny być zarejestrowane. Następnie mamy trzydzieści dni na dokonanie opłaty za wydanie. Wysokość opłaty to dwadzieścia złotych. Możemy ją opłacić na przykład kartą lub za pomocą Blika. Następnie należy oczekiwać maila z informacją o wysyłce, ponieważ karta zostanie nam dostarczona kurierem. Przy odbiorze przesyłki musimy posiadać dowód osobisty. Karta dociera wraz z instrukcją aktywacji. Po jej dokonaniu od razu możemy korzystać z internetu przez trzy miesiące, ponieważ przez taki czas jest aktywna karta. W opłacie aktywacyjnej równej dwadzieścia złotych mamy więc zawarty koszt dostawy karty SIM pod nasze drzwi oraz trzy miesiące nielimitowanego internetu.
Według regulaminu, jeżeli karta SIM pozostaje aktywna, to możemy korzystać z usługi. Aby przedłużyć ważność karty na rok, należy dokonać zakupu dowolnego pakietu danych. Najtańszy z nich kosztuje pięć złotych. Jeżeli więc interesuje Was jedynie podstawowa usługa wolnego internetu, to wystarczy dokonanie takiej opłaty raz w roku. Każdy pakiet jest ważny przez trzydzieści dni i umożliwia korzystanie z internetu z pełną prędkością. Ceny pakietów również są dosyć atrakcyjne, dlatego warto rozważyć tę usługę, jeżeli szukacie dostępu do internetu na kartę bez umów. W tej dziedzinie konkurencja jest jednak spora i możliwe, że da się znaleźć coś lepszego. Jeżeli zaś chodzi o usługę podstawowego internetu bez limitu danych, to jest to prawdopodobnie jedyna opcja dostępna na rynku w tak przystępnej cenie. Dodatkową zaletą jest to, że możemy ją aktywować i zapomnieć o opłatach na cały rok. Wiele osób kojarzących usługę z poprzednich lat pyta, czy transmisja jest przerywana co jakiś czas koniecznością przepisywania kodów weryfikacyjnych. Według informacji, które udało mi się ustalić, tego utrudnienia już nie ma i sam się z nim nie spotkałem. Niektóre osoby interesuje również to, czy można na tę kartę SIM odbierać S M S-y lub połączenia. Niestety takiej możliwości nie ma. Karta zapewnia jedynie dostęp do internetu. Jeżeli widzicie jakieś dodatkowe zastosowania dla tej usługi, o których nie wspomniałem, to podzielcie się nimi w komentarzach. Sam nie korzystam z niej na co dzień, ale jako druga, zapasowa karta SIM w telefonie przydała mi się już kilkukrotnie. Pozdrawiam i do usłyszenia.